Przeprowadziłyśmy się bez mebli, paczek i gratów. Nikt nas nie witał chlebem i solą. Nikt nam nie przyniósł kwiatów. A w gruncie rzeczy kogo to wszystko obchodzi? Przeprowadzałyśmy się w tej wojnie z Bielska do Lwowa, do Łodzi. Jesteśmy przyzwyczajone, od kiedy trwa wojenny stan, do bezustannej wędrówki, do ciągłych, nowych zmian. A mimo to, chociaż to głupie, a może i dziecinne, nie chce się zmieniać myśli na nowe, obce i zimne. Nic więc dziwnego, że człowiek chodzi ponury i zły, zwłaszcza że mu jest nieswojo i deszcz za oknem mży. I zwłaszcza, że my tak blisko teraz jesteśmy szosy, z którą nierozerwalnie sprzęgły się nasze losy, a ślepy los nas trzyma mocno, jak pająk w swych mackach. I chciałoby się zapytać, kiedy też znów przeprowadzka? Odpowiedz, że nam losie, a tym razem bądź z nami szczery. Dokąd nas zaprowadzisz? Na wolność czy do gaz kamery?